Speedowe spotkanie, o. Zobacz jaki, zobacz jakie fury, wszystkie takie same. <laughs> Moja żonka. No, taki spontanik, proszę państwa. Eee, z racji, że mam tego speeda i dwie godziny czasu, dosłownie, to wymyśliłem sobie, że kolegów, którzy, którzy mają speedy, streety, triumfy generalnie tu w okolicy, skrzyknę i się tak kopniemy na dwie godzinki. No i no i się udało. Mamy cztery triumfy. To, to tak dużo jak na taka średnia dość wysoka. Jedziemy w tej chwili na Biedrusko. To jest taka godzina jeszcze około osiemnastej, więc, więc ruch jest duży, więc no powiedzmy, że to będzie tak sobie pojedziemy przewietrzyć jajka. Ale wskoczymy na stadion Lecha. E, Od dwudziestej jest od dwudziestej jest od dwudziestej jest yy, Noc Klasyków. To jest takie, no, w wielu miastach w Polsce organizowane spotkanie yy, fanów starej motoryzacji i tam takie odrestaurowane samochody, motocykle wojskowe, jakieś auta. No wiadomo, że ta frekwencja zależy od pogody, yy, też czasami trochę od, od okresu, w jakim się to odbywa. No ale generalnie zawsze jest fajnie i w tym roku jeszcze nie byłem, a że się rok kończy, no to stwierdziłem, że będzie to okazja, żeby jeszcze zajrzeć.
Za mną jest y, Triumph Street Triple R S tegoroczny, następnie jest też Street y, tegoroczny, ale R K i na końcu R K, ale poprzednia generacja, czyli sześćset siedemdziesiąt pięć. Chociaż to już jest ta generacja, powiedzmy, wyglądająca jak te, czyli, czyli nie ten z okrągłymi światłami, tylko, tylko z takimi też owadami. No i to taka w okolicy kręta droga. <clears throat> No, to jest naprawdę śmiech, no bo to jest króciutki odcinek i tu w zasadzie to już koniec. No ale, no ale no my tu naprawdę mamy bidę w zakręty. W Poznaniu i w okolicach. Nawet nie wyprzedzam ten tego samochodu, bo to zaraz koniec. <laughs> Także to by było na tyle, jeśli chodzi o zakręty w Biedrusku. To jeszcze będzie tam parę takich tam, powiedzmy, trudno nazwać to zakrętem. Ale no to jest taki odcinek drogi, gdzie, gdzie tu można się tam przejechać, powiedzmy, w niedzielę, gdzie jest trochę mniejszy ruch, no to tam poczuć trochę ten smak zakrętów. Eee, oczywiście no są jeszcze jakieś inne odcinki, na które jeżdżę, ale to gdyby to skumulować w jedno miejsce, no to byłoby fajnie, ale tego się nie da skumulować w jedno miejsce. No i tam rząd aut. No i nic się tu nie zrobi. Nic się tu nie zrobi, no. Nie będę tu wyprzedzał teraz tych wszystkich na pałę, bo to nie ma sensu. Także zawrócimy sobie z powrotem, wrócimy tą drogą i polecimy w stronę stadionu Lecha pod lokomotywę. Eee, i tam na Noc Klasyków zajrzymy. Zobaczymy, jak to wygląda. No, o dwudziestej co prawda się to oficjalnie zaczyna, ale no, my musimy się o dwudziestej zawijać. Tutaj kolega też musi o dwudziestej zniknąć, ponieważ to grozi śmiercią, jeśli się nie pojawi o dwudziestej w umówionym miejscu. A jednak sobie wyprzedziłem. No, Corvette.
Ale gładko przyspiesza, kurde, podoba mi się. E, opony w tym motocyklu to Super Corsy, jak dobrze pamiętam. Więc też e, bardzo dobra opona. Wysoki model. Podejrzewam, że raczej e, na sport. Bardziej sportowa niż turystyczna, o, to miałem na myśli. Takie spontaniczne spotkanie jak za dawnych lat. Jeszcze za czasów jak z Kniasem, z Kontim, z Jackiem. No, tam parę osób żeśmy tak na spontanie zawsze śmigali. Karus. Tylko było hasło. Po robocie osiemnasta. McDonald Hetmańska. I się śmigało. No ale niestety co było, to nie wróci. A, jeszcze Adaś jeździł, o! Adaś ostatnio do mnie napisał, czy jestem zadowolony z M T zero dziewięć, co sugeruje, że może wraca do gry. Co mnie bardzo ucieszyło. Iść, ciągle iść w stronę słońca, a Jędrzej jak mnie jeszcze raz wyprzedzi z prawej strony, tak cię kopnę w dupę na postoju. No tak. Trochę wieje, ale to nie przeszkadza. Temperatura jest super, idealna do jazdy. Jest dwadzieścia stopni równe, więc naprawdę bardzo przyjemnie się jedzie. To był naprawdę perfekcyjny pomysł. No, urodził się w mojej głowie o godzinie szesnastej, że w sumie mógłbym tak na dwie godzinki wyskoczyć. No, akurat miałem tutaj triumfatorów na komunikatorze i e, no i się okazało, że każdy może tam w przeciągu godzinki podjechać i no i żeśmy zrobili taki spontan.
Także gdyby teraz się ktoś zastanawiał, dlaczego nie dałeś znać, albo dlaczego nie zadzwoniłeś, albo dlaczego nie napisałeś na fejsie. No dlatego nie napisałem, bo to naprawdę godzina do zbiórki była, więc jeszcze mało tego pod chatę zebrałem kolegów, także jedzie na noc klasyków, ale skręcił, chyba po kogoś jeszcze jedzie. Bo nie sądzę, żeby ktoś wyjechał sobie tak po prostu na przejażdżkę, będąc bardzo blisko stadionu Lecha, gdzie właśnie się zbierają takie właśnie stare auta, więc pewnie to auto się zaraz pojawi. Muszę się ostro wyginać w łuk, żeby zobaczyć światła. <laughs> Jednak jest pozycja inna tutaj na tym motocyklu. Dupa wysoko i przez to zadzieram łeb na światłach, jak stanę blisko. Ale poszła! Rozpięta kurtka. Laska! Laska! Nieźle pojebana. Tak jeżdżą dziewczyny. Nie wiem, może za wcześnie.
On jest dopiero dwadzieścia pięć po, nie?
Może za wcześnie, no.
Ja większym klasykiem jeżdżę niż pustoją.
Nie, wiesz co, to się o dwudziestej zaczyna i to jest zawsze w tamtej części stadionu, ale ja ci powiem, że w tym roku ja jeszcze tu nigdy ani razu nie byłem.
A patrzyłeś, czy jest dzisiaj?
I... Jest, jest, jest. Tylko że na, jest napisane na stronie, że od dwudziestej do dwudziestej drugiej.
Aha, czyli o dwudziestej pierwszej warto przyjechać.
Pewnie tak. Ty, ale ta laska to jakaś kurwa szalona, nie?
No.
Czemu?
To dwudziestka piątka to była, nie?
Nie, to była trzysetka. <clears throat> Trzysetka, no.
Szalona, że to...
No rozpięta kurtka, rozpięta kurtka między tymi samochodami zapierdala, Jezusie.
No i, ale jak ty ten przegazowałeś, nie? To ja tak się mówię, <laughs> się tak zaśmieję, tak, a ono... <laughs> Kurwa, punkt taki ty.
No, zlała mnie.
No pokażę, kurwa.
Zlała mnie, yy, mia miałem wrażenie przez chwilę, że to jest, yy, że ją znam, ale no w kasku to, to nie poznam, więc.
O, ze mną nie dała rady. Nie dała rady.
Ale jesteś dumny, nie?
Kurwa, trzydzieści dwa lata, zachowuję się ten motocykl, ja
Jesteśmy na klasyka w nocy, ani jednego.
Gdzie tam trzydzieści osiem tam uderzały jeszcze. <laughs> Ja się nie ścigałem, za po co wypadek, ja nie po co.
Ja się wcale nie ścigałem. <laughs>
Nie, nie, ale serio, ty się nie ścigałeś.
Nie! No ja chciałem, ja chciałem z nią pogadać, rozumiesz?
Ale ona focha strzeli.
Ja chciałem z nią... Ja normalnie chciałem podjechać i zagadać, coś powiedzieć, kuźwa, gdzie jedziesz, jedź z nami, a ona jak wydarła, to litości żadnej nie miała dla nas, kuźwa.
To kurteczka. Miażdżyła nas.
Zmiażdżyła nas. Ci powiem, że zmiażdżyła nas. A ten jeszcze gada, dobra. <laughs> Zaraz się będziecie widzieć o dwudziestej przecież w tym markecie, nie? Czy nie?
No, nie w markecie, tylko... Ech.
Kupiłeś nową, czy naprawiłeś tą starą?
Co? Naprawiłem. A wiesz co, znalazłem, w ogóle mam ten, patrz. Pato. Uwo uwożej. U uwożej teraz to. Oryginalny Triumph.
O, ja cię pierdolę.
Nawet znalazłem, nawet znalazłem to, co mam tutaj trytkę zamiast tego.
Urwał się z kurtki na wieszaku, mówisz?
Nie, to jest nowe, za, zapasowe. I, bo mi się zamek rozwalił, wiesz tu.
Aha.
I to jeszcze tak pechowo, że powiedziałem o tym w dniu, w którym mi się zamek rozwalił. Powiedziałem, że to jest najlepsza kurtka, bo zamek jest...
Ja
No ja też już...
Byłeś przy tym, nie? Ja mówię, kurde, taka zajebista kurtka, już tyle lat ją mam, tyle już przeszła zim, prań. I mówię, tu zamek trzyma jak nic, zapinam nagle, pff, nie ma zamka.
Ja też tu już jestem, już się urwał.
Ale mi się w ogóle zrobił cyk.
Ja to był pechowy dzień, bo tobie poszła kurtka, Andrzejowi poszedł zamek w
No, a to jest nas... Także to jest następny etap.
Tak.
butach, a mi ten kask spadł na, na ziemię.
No, Andrzej, Andrzej już kupił nowe buty, nie?
No wiem, wiem. Byłem przy wyborze.
Byłeś przy wyborze, a stópkach trzymałeś, a on wsuwał, tak?
Takie, takie, ja mówię, słuchaj, z tych to ja oglądałem takie i takie, ja mam jeszcze takie, nie? W sensie, mówi, most taki sliderem, zabezpieczony, tak drogie te buty, nie? Ja mówię, ty Andrzej, ale czy ty będziesz zapierdalał tak, kurwa, zapierdalaczem torowym, że na torze potrzebujesz to takie sportowe, nie?
Możesz podjechać, stoimy tylko siedemnaście.
I postaw na Gore-Tex, nie? Kurwa, jak chcesz jeździć po...
Tak, i wygodnie, żeby się szło chodzić w tym, nie?
No nie, żebyś kondomy na nogi ubierał, nie? Kurwa, jak w tych Alpach, nie? Kupił te sportowe, mówię, ty, ale jak woda spadnie, tak pójść kondoma, kurwa, na to ubrać, nie? No tak, no tak, no, no.
Ten to jest taki Dwayne Johnson, taki wielki napakowany, a ten jest taki Jason Statham.
A ja bym powiedział, że to jest facet, a to jest dupka. Dupcia.
To mi chodzi o, o muskulaturę, o wielkość.
No, no okej. To to jestem ja, taki dobrze zbudowany, napakowany, a to jesteś ty, taki szczypior.
Mam to pierdolone prawko na tym motocykle, to jebnąłem tą siłownię, która tak tyje, jestem tak zły na siebie.
No widzę, widzę, gruby jesteś, że patrzeć na ciebie nie idzie.
Wstyd jeździć, nie?
Wstyd z tobą jeździć. No i gdzie te kurde klasyki? Ja się pytam. Co tak debatowaliśmy, co to jest? Ten Datsun, nie? Czy tam coś? Nie, nie, to to nie jest. To było to chyba, tak. To...
No Mustang. No Mustang. <laughs> Że kurwa Mustang.
Czy ktoś chce oglądać tą Skodę? <laughs> Kurwa. Czy to nie jest?
Ja ci zaraz coś pokażę, bo mi się to załaduje. To się załaduje.
To były fajne B M eczki, nie?
To tak.
Ja się pojawiłem w zeszłym roku.
Supra. Nieźle, tylko to już jest.
To co ja w nią wsadziłem, to był właśnie spłaty ten synek.
No i go sprzedałeś, nie?
Super sprzedałem. No bo tam była studnia, może nie, że bez dna ta skarbonka, studnia, ale to dno to jeszcze było bardzo, bardzo, bardzo głęboko.
Czy patrząc na razie na parking, to myślę, że dziesięć samochodów mogłoby tu zostać, a reszta mogłaby sobie pojechać do domu.
Płot prawej to jest stare, ale...
No. Koniec.
To syrena?
No nie, bo ta syrena. <laughs> To jest ten, to jest Amerykan jakiś, G M C ma z boku napisane. To to taki rat style, nie? O.
No, Chargera bym przyjął, to nie powiem, nie powiem, ale Chargera bym przyjął. Pierdolę, z przyczepą to ale tak. No dobra. Pink Cadillac. No dobra, no to skończyliśmy. Fajnie było się spotkać. Ósma wybiła. <laughs> Na stadionie się zjeżdżają, a my musimy spierdzielać. Ale ile by to czasu nie zajęło, warto było się spotkać.